Bliźnięta. As denarów. Dwójka denarów. Osiem kielichów. Osiem buław. Król kielichów. Paź kielichów. Bliźnięta tutaj, jeżeli chodzi o zdrowie, środkowy układ nerwowy, paź kielichów z asem monet, ale i też pokazana jest karta osiem kielichów. osiem kielichów to trzeba będzie zwrócić na rzeczy wylane w organizmie. Rozlane na przykład cewka moczowa, hormony, jakieś zaburzenia błędnika. Natomiast tak, jeżeli chodzi o miłość, pierwsza połowa grudnia dla bliźniąt będzie tutaj stabilna, jeżeli chodzi o pieniądze. Natomiast druga połowa grudnia na bliźniąt będzie troszeczkę niestabilna. Mamy tutaj dwójkę monet. Bliźnięta w pierwszej połowie grudnia nie powinny spędzać czasu z starymi osobami, bo ich to trochę przytłoczy. Natomiast powinny tutaj skupić się na kupnie bądź zakupu czegoś, co jest wartościowe dla nich. Coś, na co miałyście wcześniej ochotę wydać pieniądze i nie wydałyście, to teraz będzie dla Was korzystne wydać na to pieniądze, czyli zakup czegoś nowego. Natomiast przy karcie pazia kielichów, jeżeli jesteście wolne bliźnięta, druga połowa grudnia macie szansę poznać fajną, fajnego faceta bądź fajną kobietę i przede wszystkim tutaj król kielichów jest to osoba bardziej taka, wiecie, związana z emocjami, emocjonalna, ciepła, ruchliwa, taka aktywna osoba, bym powiedziała. I przy karcie pazia kielichów i dwójki monet, to tutaj jest pokazane jakieś huśtawki emocji, więc możecie mieć problem z huśtawkami emocjonalnymi. Mamy tutaj kartę dwójki denarów. Może będziecie mieć problem z okazywaniem emocji, uczuć.
I to może być dla Was złe. Zgubne. Natomiast jeżeli chodzi o pieniądze, to ta druga połowa grudnia może być dla Was, może być dla Was po prostu lepsza, jeżeli chodzi o, o podróże, jeżeli chodzi o zdrowie, bo tutaj yy, przy karcie króla, króla pucharów osiągnięcie tutaj, jakby Wam to powiedzieć, takiego wewnętrznego spokoju jest w drugiej połowie grudnia. Jeżeli chodzi o jakieś projekty czy zadania, to tutaj będziecie mieli szansę dopiąć swego w jakimś projekcie i uważać na zgubne emocje. Jeżeli szukacie pracy, to już raczej od nowego roku, bo teraz może być wysyp ludzi. No to tyle.